Dzień dobry, witajcie moi drodzy w kolejnym filmiku z serii Horoskopy i tym razem chciałabym omówić horoskop dla wodników na miesiąc czerwiec roku dwa tysiące dziewiętnastego. Horoskop staram się omawiać konkretnie, rzeczowo, zdarzeniowo, zatem jeżeli lubicie konkrety, to zapraszam Was do oglądania. Horoskop poruszam kwestie takie jak, w horoskopie poruszam takie kwestie jak miłość, finanse, praca i aspekty zdrowia. Pamiętajmy też o tym, że horoskopy mają ogólne jakby wibracje i z nie wszystkimi niestety one będą rezonowały. Jeżeli z Tobą one są spójne, bardzo się cieszę. Jeśli nie, to być może nie ten czas wspólny ezoterycznie, za jakiś czas może się to zmienić, warto to sobie sprawdzać. Jeśli jesteś pierwszy raz na moim kanale, rozejrzyj się. Mamy nie tylko horoskopy, seria Pick a Card, która daje Wam możliwość aktywnego brania udziału właśnie w prognozach. Wasze pytania, moje odpowiedzi i live'y to są momenty, w których Ty wysyłasz es em esy, uzyskujesz odpowiedź na swoje pytanie. Jak to wygląda tutaj w proponowanych, chciałabym Wam to pokazać. Jakie jeszcze usługi i co można tutaj u mnie mm, zamówić, to na dole macie adres mojej strony, zakładka usługi i tam jest wszystko wypisane. Dobrze, moi drodzy, nie będę tutaj przedłużała wstępu, oczyszczam karty i będziemy zaczynali omawiać dla wodnika horoskop na miesiąc czerwiec. Okej. Tak. Horoskop dla wodników na miesiąc czerwiec dwa tysiące dziewiętnasty. Pokażcie karty. Horoskop dla wodnika na miesiąc czerwiec dwa tysiące dziewiętnasty. Pokażcie karty. Horoskop dla wodnika. Horoskop dla wodnika na miesiąc czerwiec dwa tysiące dziewiętnasty. Pierwsza karta podpowiada, z jaką energią wchodzicie do danego tutaj w dany miesiąc. Nie czytam odwróconych kart, talia to tarot snów. No dobrze. Pierwszy tydzień czerwca, tu mamy kolejny. I już będziemy patrzyli, jak to wygląda. Może trochę tam jest za daleko. Ja sobie to przybliżę właśnie tutaj, tak żebym i ja to lepiej widziała. Dobrze. I kolejny tydzień. Dużo się będzie działo, powiem Wam, już z tego, co tutaj e, widzę, zwłaszcza jeżeli chodzi o te czynniki zawodowo-finansowe, rodzinne również e, tutaj się mm, rysują.
I teraz tak, jeśli chodzi o, o kwestię, z jaką energią wchodzicie. Energią taką, która może Wam dawać możliwości perspektywy rozwoju, poszerzeniu horyzontów, ale karty też pokazują, że z jakiegoś powodu Wy możecie chcieć to zatrzymywać. A, bo karta tak, masz potencjał, masz możliwość, możli-, może jakąś propozycję otrzymałaś, otrzymałeś, ale karty pokazują, że stoisz w miejscu i coś przeciągasz, że nie teraz, bo czekasz na lepszy, właściwy moment. I karty to pokazują, że nie do końca jest to dobry jakby kierunek wyczekiwania, czy też przeciągania, bo tutaj gdzieś tam może się to odwrócić, że za długo coś odwlekaliśmy, odwlekaliście, jeżeli chodzi o aspekt ten stricte zawodowo-finansowy, zatem weźcie to bardzo proszę pod uwagę. I gdy będziecie gdzieś tam to odkładali, karty pokazują, że później przychodzi coś, co wydaje się być bardzo atrakcyjne, ale takowym nie jest, bo tutaj jest tak zwane mydlenie oczu, tak? W tychże, w tychże historiach. Zatem nie odkładamy to, po co możemy już teraz sięgnąć. Wy, drogie wodniki, możecie sięgnąć. Osoby, które gdzieś tam pracują, współpracują, prowadzą spółki, spółki. Karty pokazują, że jeżeli byście się decydowali na jakieś doposażenia, na jakieś kredyty, na firmę, dla firmy, to karty podpowiadają, że to nie jest dobry gdzieś tam moment na tego rodzaju właśnie historie pożyczkowe, bo warunki nie do końca są świetne, że za jakiś czas one mogą ulec znacznej poprawie, tak? Taka jest podpowiedź. Również osoby, które prowadzą gospodarstwo domowe, czyli małżeństwa, karty tutaj pokazują, że jeżeli gdzieś tam planujecie jakieś pożyczki brać, inwestować w coś i z pieniędzy tak zwanych pożyczonych, że to nie jest dobry tutaj pomysł, warto by było się inaczej ukierunkować, bądź to na inny moment w tym przypadku przesunąć. Pamiętajmy, karty pokazały w sprawach zawodowych te osoby, które zwłaszcza mają możliwość poszerzania horyzontów bądź szukania czegoś nowego, nowej pracy, innej pracy, nie odkładać czegoś w nieskończoność, bo to odłożone odwraca się później nie do końca w taką historię, jaką wy byście chcieli się realizować. Pożyczki i inwestycje z pożyczonych pieniędzy odkładamy w czasie. Taka jest różnica, żebyście o tym wiedzieli, o tym pamiętali. Osoby, które tutaj chcą podwyżek, chcą docenienia. Karty pokazują, że pod koniec czerwca macie szansę na wykazanie się. Będziecie mieli szansę na to, aby wykazać się i pokazać wszelkie swoje atuty. Zróbcie to. A taka jest tu podpowiedź. I jeszcze raz powtarzam, osoby, które chcą zmienić pracę, nie odkładajcie tego, bo gdzieś tam to może się okazać nie do końca właściwym kierunkiem, bo to, co przyjdzie nowe w czerwcu, bo jeżeli możecie poczekać gdzieś tam dalej, to nie ma problemu, ale w czerwcu Pokazuje się, że ta oferta nie do końca jest tą właściwą, co przyjdzie zaraz. Taka jest tutaj informacja. Bo macie potencjał, jak najbardziej warto w niego inwestować, ale tu jest przyciąganie, odkładanie. Przychodzą niby świetne wiadomości, ale nie jest to takie, jakie Wam przedstawiano. Zatem zwróćcie proszę na to, na to uwagę. A to, co gdzieś tam jest być może przy Was, to przy tym się tutaj rozwijajcie, a na zmianę przyjdzie stosowny czas. Tak Wam podpowiem. Kwestie związkowe. Karty tutaj pokazują, że macie szansę na spotkanie kogoś, kto nie do końca będzie umiał się poskładać w całość związkową w historiach pracy czy przy pracy. Tak jakby była obawa łączenia spraw zawodowych, bo to w pracy stricte może się rysować, a łączenia spraw zawodowych z emocjami. Jest jakiś taki lęk tutaj pokazany, że czy to się uda i czy to nie zaszkodzi właśnie Wam w historiach pracy. Pod koniec czerwca, panie, uważajcie na maga, bo mag w historiach zawodowych jest bardzo fajną i obiecującą kartą, ale w historiach związkowych to jest czaroś. On tutaj żongluje zdarzeniami, historiami, opowiada cudawianki, obiecuje, a tak naprawdę gdy uzyska to, na czym mu zależy, to sobie pójdzie, no i pozostawia po sobie bardzo brzydkie rzeczy. Zatem uważać, być ostrożne. I teraz tak, historia możliwa związkowo-partnerska w pracy, przy pracy dla panów, jak i dla pań, bo tak się tutaj rysuje. Panie, uważajcie na maga, tutaj, który czaruje, który w jakiś tam sposób będzie próbował Wam zabrać energię, czas, ale to nie jest dobra historia związkowa. Osoby, które są w partnerstwie, karty też tu pokazują, żeby pryzmat pracy nie przysłonił związku, czyli gdzieś tam stopniować te historie też zawodowe. Kwestie zdrowotne, oczy, uszy, zatoki. Zwróćcie uwagę również na tutaj krążenie i ciśnienie krwi, bo się pokazuje jako możliwy dyskomfort. Jaka jest ogólna tutaj historia? Mogą zdarzenia przyprawiać nam tutaj coś o ból głowy, zwłaszcza gdy tutaj ta szansa zostanie w jakiś tam sposób niewykorzystana, czyli macie możliwy potencjał. Jeszcze raz, ja wiem, że to może być dla Was do znudzenia, ale chciałabym, żeby to uniknąć, tego uniknąć. Czyli rozwijacie się w tym, co macie, a tutaj, jeżeli macie możliwość przeskoczenia z czegoś mm, od razu, to warto to zrobić, bo jeżeli odkładacie coś, A no to może później pokazać się inna oferta, jak najbardziej, ale już nie do końca jakby korzystna w czerwcu. Chyba że możecie poczekać jeszcze trochę, to wtedy rozwijacie się w tym, co jest i poczekacie, bo czerwiec pokazuje się jako czerwiec niewłaściwa oferta. No czasem jest tak, że musi się pojawić to coś dla nas, pod nas i dla nas właściwego, bo karty pokazują, że dla wodnika ta historia przełożona, odłożona nie jest dobrą. Taka jest podpowiedź. W historiach zdrowia zadbać o bóle możliwe głowy. No dobrze, no to zobaczymy, co tutaj karty anielskie chcą Wam przekazać. Karty anielskie dla wodnika, karty anielskie dla wodnika, karty anielskie dla wodnika, karty anielskie dla wodników. Przesłanie. Aspiracje. Czas skierować wzrok ku rzeczom wyższym. Jeżeli akceptujesz rzeczy przeciętne, zacznij dążyć do rzeczy doskonałych. Zrób wysiłek, by wypełnić swój potencjał i snuć wspaniałe wizje. Odnajdź w sobie mądrość, która pozwoli Ci dążyć do tego, co doskonałe i cudowne. Poszerz sfery swojego komfortu, by móc badać swoje marzenia. Anioły radzą Ci, byś nigdy nie zadowalała, nigdy nie zadowalał się czymś mniejszym lub gorszym niż to, czego pragnie lub co może osiągnąć Twoja dusza. Poproś anioły o pomoc, a poprowadzą Cię i zainspirują, byś poszerzył, poszerzyła swoją świadomość i rozpoczęła, rozpoczął życie na wyższym duchowym poziomie. Pozwól, by Twoja dusza wznosiła się ku niebu, aspirując do boskości. I afirmacja dla Was: dążę do rzeczy cudownych i wzniosłych. Zatem dzisiaj karty dla Was, kochane wodniki, na ten miesiąc tak naprawdę gadały, informowały, żeby skupić się na historiach tych finansowo-zawodowych, emocjonalne tutaj są ledwie wspomniane, no i podpowiedzi, wskazówki też te zdrowotne. Zatem mam nadzieję, że ten horoskop pozwoli Wam uniknąć tych przeszkód, czy też tych potknięć, które gdzieś tam w zdarzeniach się mogą zarysować, ale wcale nie muszą. Pamiętajcie o tym, bo karty podpowiadają, wskazują, ale dzięki tym wcześniejszym jakby informacjom możecie tym zdarzeniom tutaj zapobiegać. Pamiętajcie o tym, karty służą do tego, abyśmy uzyskali wskazówkę, podpowiedź. Nie czekajmy na gotową odpowiedź, która zrobi za nas całą sprawę, a, bo mamy mieć pozostawioną wolną wolę i ja osobiście też do tego dążę. Wskazanie, a Twoje działanie, moi drodzy. Zatem ja Wam bardzo, bardzo za dzisiaj dziękuję. Zapraszam Was tutaj do rozejrzenia się na kanale. Zapraszam Was na nasze piątkowe live'y. Co jakiś czas robię pogadankowe właśnie tutaj live'y, czyli tak zwane luźne. Zobaczymy, jak to nam wejdzie w rytm, w tempo i czy to będzie sobota, czy też inny dzień. Zobaczymy. W każdym razie no, też takowe rzeczy się tutaj dzieją, zatem e, możecie śledzić, oglądać, jeśli tylko macie ochotę. Zatem dziękuję, ściskam, całuję, pa pa.